Water Bucket z Minecraft. Boom. Eksplozja M P cztery. Wykraftuj, co tylko chcesz. Co to ma być? Siema. Przecież ty sobie się nie dasz. Czekaj. I w- ale wszystko było dobrze. Wszystko było fajne, dopóki nie poszliśmy. No. Czarnobyl. Tak więc uciekaj tu. Zombie B. Gaz. Słuchaj, bracie, muszę iść do świata. Nie musisz. Nie słuchaj, muszę, bo tak. Masz elitry, bo tak. Gratis z żabki. Lecisz. A. Będzie okej. Głoza, lecę. Bombardilo, krokodilo. O! O mój Boże, przepraszam, jak chcesz, to ci mogę coś dać, nie wiem. Bomba. Co to, kurczak jakiś? Kurzy jeździec. Atakens. M M A.